Przy pięknej słonecznej pogodzie odbyły się piętnaste jubileuszowe Dni Studzienic. Po drugiej stronie sceny, gdzie występowały zespoły, rozmieszczono park z atrakcjami dla dzieci. Były kule wodne, zjeżdżalnie, pociąg i inne specjalne stoiska, gdzie można było nabyć wiele atrakcyjnych zabawek. Nieopodal sceny głównej każdy mógł wsiąść do nowiutkiej Toyoty i spróbować nacisnąć pedał gazu i poczuć, jak chodzi takie cacko za prawie sto tysięcy złotych. Czuć było odświętną atmosferę i choć na początku ludzi nie było wiele, stadion z każdą chwilą zapełniał się kolorowym tłumem. Panie wójcie, to już piętnaste Dni Studzienic. Tym razem udało się, bo piękne słońce.
Tak, szanowni Państwo, to są już piętnaste dni, można powiedzieć, że mały jubileusz, święto obchodów naszej gminy. Cieszymy się z tego właśnie, że frekwencja dopisuje. Pogoda również, jak zwykle, z reguły, szczerze mówiąc, dopisuje. Także zapraszamy serdecznie do wspólnej, wspaniałej zabawy.
Chwilą warto żyć, z chwilą warto być. Bo tak smakuje życie, chwilą być na szczycie. Z chwilą warto żyć, z chwilą warto być, z chwilą warto żyć, z chwilą warto być.
Oprócz tego, że jest tutaj z nami Toyota, jest jako też sponsor tutaj tego dzisiejszego, dzisiejszych obchodów Dni Studzienic. Oprócz tego są występy wokalistów, jest trochę egzotyki, jest wokalista Conrado Janes, jest zespół Black Fusion, Gwiazda Wieczoru, zespół disco polowy, oczywiście tradycyjnie spotkanie z, z dyskoteką pod gwiazdami, a jeszcze wcześniej również pokaz sztucznych ogni. Tradycyjny, wspaniały.
O której godzinie będzie pokaz?
Pokaz sztucznych ogni planowany jest na godzinę dwunastą.
They really say Kocham was. I hear babies cry. I watch it grow, feeling much more, and I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah. Siedem. Dziękuję bardzo.
Powiem szczerze, panie redaktorze, szanowni państwo, przygotowujemy codziennie, znaczy przygotowując Dni Studzienic, myślimy, tak jak obecnie są Dni Studzienic piętnaste jubileuszowe, już myślimy o konstruowaniu programu i przygotowywaniu tego, co będzie na szesnastych Dniach Studzienic, bo to jest oczywiście sporo pracy, ale tak jak pan redaktor wspomniał właśnie, jest mnóstwo rzeczy, stoisk i zarówno dla naszych milusińskich, ale i zarówno dla dorosłych. Myślę, że każdy tutaj w Studzienicach może wspaniale ten czas spędzić podczas tego naszego święta gminy.
No, panie redaktorze, wspaniale się bawić.
I staramy się przygotowywać to rzeczywiście tak, żeby to miało wszystko sens i należycie było przygotowane, żeby mieszkańcy, jak i też turyści, wczasowicze, którzy tu wypoczywają na terenach pięknych naszej gminy, gościnnych terenach naszej gminy, też tutaj goszczą na Dniach Studzienic, żeby się wspaniale czuli i żeby była wspaniała, wspaniała, super atmosfera i wspaniała zabawa.
Panie wójcie, kto finansuje te Dni Studzienic i czy kto jest głównym sponsorem?
Znaczy, powiem szczerze, szanowni państwo, yy, można to określić w ten sposób właśnie, że nie ma typowego głównego sponsora, jest kilku sponsorów Dni Studzienic. Oczywiście też gro środków pochodzi z budżetu gminy, a oprócz tego są yy, też firmy, które wspierają nas jako yy, sponsorzy Dni Studzienic. Yy, To jest firma Stakom, jest to firma Drutex, która również sponsoruje obecny Dni Studzienic. Jest to firma Michała Fijałkowskiego, Zakład Budownictwa Ogólnego. Są też firmy, które po prostu też w mniejszych kwotach wspierają nas i te wszystkie kwoty składają się na ogólny budżet Dni Studzienic.
Ale zauważyłem, że pomimo, że ludzi nie jest jeszcze tak dużo, ale bardzo dużo ochroniarzy chodzi.
Ochroniarze, no oczywiście są. Są oni tutaj planowani właśnie według podpisanej umowy. Też staramy się zapewnić dla Państwa bawiących, dla mieszkańców, dla turystów, tak jak już wspominałem, pełne bezpieczeństwo.
A co takiego się kręci?
Sorbet, proszę pana.
A co to jest ten sorbet?
To są zmrożone yy, soki owocowe. Zmrożone soki owocowe.
Panowie proszą panie, zapraszamy serdecznie.
To rozumiem, że do godziny dwunastej, bo widzę, że zbierają się chmury, do godziny dwunastej to pan pewnie z księdzem jakiś układ podpisał, że nie będzie padało na te sztuczne ognie.
No dokładnie, można powiedzieć właśnie, że taki układ, właśnie takie zapewnienie właśnie modlitwy księdza proboszcza miejscowej parafii, księdza Bolesława Lisa są, ale powiem też w ten sposób właśnie, że to też jest kwestia, na to się składa kwestia wszystkich mieszkańców. Oczywiście wspaniałych mieszkańców, też wspaniałych gości, turystów, którzy przybywają na teren naszej gminy, poprzez to, że właśnie pogoda jest taka. Dzisiaj jeszcze do południa, a tym bardziej patrząc wcześniej, wczoraj pogoda była no, niekorzystna. Dzisiaj do południa jeszcze też pełne były obawy, bo były chmurki, ale już obecnie jest ładnie, wspaniale, a w dniu jutrzejszym, w drugim dniu święta naszej gminy ma być pogoda jeszcze ładniejsza, jeszcze bardziej słoneczna.
Wszystkiego dobrego życzymy, aby Dni Studzienic udały się znakomicie.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu za uwagę i życzę wszystkiego najlepszego na obchodach Dni Studzienic, a również zapraszając już, korzystając na szesnaste Dni Studzienic. Dziękuję serdecznie.
Oh yeah! What? Chihuahua! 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 Yeah, Chihuahua! Come on! Chihuahua! Wszyscy! Chihuahua! Wszyscy razem, come on! Chihuahua!
Because not my day, but I take it clean fresh to say, calm down, while your body go, cause you do me wrong. I feel fresh as crazy, just one. Because time to go, go, everybody, come on, let it show. Chihuahua here, Chihuahua there, everybody wants it everywhere. Singing loud, and life can be so easy. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua, yeah. What can make you sing? Chihuahua. Can you turn you in? Chihuahua. What can bring you joy? Chihuahua. Oh, Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua. What can make you shoot? Chihuahua. What is all about? Chihuahua. What can make you love? Chihuahua.
Mówią niepokorna i szalona, mówią, że do To, co chce, nie da się oswoić, to nie ona. Potwór z ogniem igrać, przekona się. Mówią niepokorna i szalona, mówią, że dostaje to, co chce. Nie da się oswoić, to nie ona. Jeśli z ogniem igrać chcesz, przekonasz się.
I teraz razem. Wyginasz śmiało ciało, wyginasz śmiało ciało, wyginasz śmiało ciało, dla mnie to! Wyginasz śmiało ciało, wyginasz śmiało ciało, wyginasz śmiało ciało, dla mnie to!
Wszystkie łapki do góry, dziewczyny teraz.
Cio, cio, cio!
A razem ze mną, dobra?
Smak pustych słów, fałszywy czar nie kupi jej. Wiedziała znów, że tyle jest rozgrywki tej. Już taka jest i ma to coś,
I teraz wy?
twardziela grasz, lecz na starcie metę masz. Mówią niepokorna i szalona, mówią, że dostaje to, co chce. Nie da się oswoić, to nie ona. Potwór z ogniem igrać, przekona się. Mówią niepokorna i szalona, mówią, że dostaje to, co chce. Nie da się oswoić, to nie ona. Jeśli z ogniem igrać chcesz, przekonasz się.
Górę, górę, wszystkie łapy w górę, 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 wszystkie łapy w górę, w górę, górę, wszystkie łapy w górę, w górę, górę, wszystkie łapy w górę!
A teraz wszystkie oczy. I dziewczyny razem ze mną, dobra?
Anioła twarz.
Łukasz, a możesz być na tę jedną piosenkę Mietkiem? Możesz być?
Mogę być.
Dobra, może być. Teraz słuchajcie, małe szkolenie dla dziewczyn.
Yo!
Od tej strony jak zaczynam i mówię tak, dziewczyny, zróbcie hałas dla Mietka, to co wy robicie? Uwaga, trzy, cztery. Dziewczyny, zróbcie hałas!
Ale dziewczyny, dziewczyny, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, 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 słuchajcie, na trzy, cztery!
Dziewczyny! Zróbcie hałas!
Okej, słychać was, słychać, jedziemy. Miesiu, stań na środku, jedziemy.
Łatwiej by mi było, gdybym poprosiła, panowie, zróbcie hałas.
A. To teraz coś o tobie.
Mietek, sexy guy, Mietek tyle kobiet zna. Mietek brykę ma, tata mu dał. Mietek, każdy wie, od półtora gościa jest. Mietek, mówię ci, ty to masz styl.
No i teraz co? Dziewczyny, zróbcie hałas!
Dobry wariant!
Sobota wieczór, Mietek ma klasę, koszulkę Nike'a, eleganckie Adidasy, ciemny okular, dwie bransolety, Mietek uderza na balety i kobiety. Czarna B M A, fele ze złota, bluza na full, lewej kwasa dają kopa. Zimny łokieć w samym środku zimy, podjeżdża Mietek, uwaga dziewczyny. Bo Mietek to jest ktoś, bo Mietka każdy zna. Chcesz poznać Mietka, baby, dzisiaj szansę masz, yo!
Mietek, sexy guy, Mietek tyle kobiet zna.
Mietek brykę ma, tata mu dał. Mietek, każdy wie, o półtora gościa jest. Mietek, mówię ci, tylko
Wszystkie łapy w górę, prawa strona, lewa strona, łapy w górę! I znowu klaszczemy, uwaga!
Jesteście wspaniałe.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało. Głośniej! Ciało jak malina, śmiało się wygina,
Jeszcze więcej!
Malina specjalnie dla was!
Chcecie więcej? Macie więcej! A przed Malinką zróbcie dla mnie wielki hałas!
Wy również!
Kocham was za to!
Dziękujemy!
Yo!
To nie randka w ciemno, nie licz na romans, tu chodzi o jedno, dobrze wiesz.
Chcę ciebie już dzisiaj. Jeszcze więcej chcę.
Ciało, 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 ciało!
Dziewczyny, teraz pomóżcie mi, dobrze?
Nie kłam już, kochany, to ciebie kręci. Jestem dobra, przyznaj, nie wstydź się.
Teraz moja mała, zagrasz inaczej, w nocy zrozumiałaś, czego chcesz. Poczuj to, jak ja czuję, do mnie mów.
Tak bez słów.
Epa, epa!
I wszyscy razem z nami, epa, epa!
Jeszcze głośniej!
Epa, epa!
Razem!
Epa, epa!
Trzy, dwa, jeden!
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało,
Jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
No i trenowaliśmy to. Powoli klaszczemy wszyscy. Nie przemęczamy się.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Tu w boczku też. Wszystkie łapki do góry.
Wszystkie!
Wszystkie.
Cała wiara, mikrofon proszę głośniej!
I, i, ogień!
Ogień! Go, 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 go,
Come on! Come on!
Puszka się jeszcze
go,
Come on! Come on!
wyżej.
go, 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 go.
Come on! Everybody! Come on! Put your hands up in the air!
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Put up, Put up, Everybody!
Łapy w górę!
Ciało, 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 ciało.
Co, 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 co.
Poprosimy światło na was. Hej!
Dzięki, cześć kochani, do zobaczenia!
Dzięki!
Dziękujemy.
Kocham was!
Wielkie, wielkie brawa.